Jestem w Meksyku na półwyspie Yucatan, w mieście Merida. Jest to dość duże miasto i jestem w parku. Zaraz będę filmował najważniejsze budynki tego miasta. Otóż naprzeciwko mnie ten w tej zieleni budynek to jest ratusz z zegarem. To jest ratusz miejski z herbem. To popatrzcie, jaka piękna roślinność, jakie palmy. Ciekawe, pięknie to wszystko przystrzyżone. Dziecko się rozpłakało. A te drzewa jak są pięknie przycięte, takie kwadraty. To jest piękne. A te z kolei takie półokrągłe. Te drzewa są pięknie przycięte. O, wszystko, roślinność jest zadbana. Wygląda. Wszędzie chodzą ci handlarze i z ręki sprzedają hamaki, jakieś chusty, suknie, wszędzie jest ich pełno. Oni z tego żyją i dlatego na każdym kroku można spotkać ich. Dzieciaki bawią się z gołębiami. Jestem na głównym deptaku Meridy, parku Meridy. O. Naprzeciwko mnie Pałac Montekich. O, jak pięknie, jakie herby, jakie rycerze. A jest Pałac Montekich, to jest najbogatsza rodzina tutaj w tym mieście. Wspaniale odrestaurowany. No i jeszcze teraz chciałbym sfilmować katedrę. Idę właśnie w kierunku katedry. O, jakie ładne palmy. To popatrzeć. Kwiaty jakie ładne. O.
Wszędzie kwiatki i piękna roślinność. Palmy są dosłownie wszędzie. A ja idę, żeby sfilmować katedrę. Oczywiście jest zamknięta w dni powszednie. Drzewo jakie egzotyczne. No i teraz przed nami katedra. Herb królewski, katedra z takim herbem. No i tak się prezentuje z dwoma wieżami katedra w Meridzie. Główny portal, wejście do katedry. Oczywiście napis zamknięte. A piękna jest katedra, odnowiona. Ładny tutaj budyneczek obok. Też ciekawy. No, ulice miasta. Widzicie Państwo, nawet dorożka jedzie z koniem. Z koń z dorożką. <laughs> To ruch duży. My będziemy dorożkami też jechali. Taki mamy plan, taka atrakcja będzie miasta, że będzie jazda. Piękną palmę jeszcze na koniec sfilmuję. Tak.